Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, jestem Ciacho, a dzisiaj druga część y, odcinka z giereczki Moto X trzy M. Tak jak wam, słuchajcie, mówiłem, dzisiaj motorem tym, tym właśnie drugim pojedziemy sobie od levelu szesnastego do levelu dwudziestego piątego, więc ja bez zbędnego przedłużania zapraszam was już, słuchajcie, do oglądania i chciałbym wam powiedzieć, że level szesnasty to jest najtrudniejszy poziom z całej giereczki. Y, I spróbujemy go sobie tutaj jakoś szybciutko przejść. Okej, udało nam się to mega szybko zrobić. I tutaj trzeba wyskoczyć, no i mamy, słuchajcie, gotowe w dziewięć sekund <laughs> najtrudniejszy level z tych dziesięciu, które dzisiaj przechodzimy, no bo dzisiaj zostało nam mniej niż w poprzednim oto odcineczku. No i ogólnie widziałem, że zbytnio ta giereczka nie przypadła wam do gustu, patrząc na, na wyniki poprzedniego odcinka, ale no słuchajcie, jak powiedziałem, że będzie druga część, no to ją zrobię, ale już wiem na przyszłość, że, że wy wolicie chyba ewidentnie inne filmy. Dobra, skupmy się teraz, <laughs> słuchajcie, na przejściu tego porządnie. No i niestety chciałem tutaj zro- zrobić ładnego flipa i mi nie wyszło, więc sobie lecimy szybciutko, poczekajcie. <laughs> No tutaj mi coś nie idzie, dobra. E, jak najtrudniejszy level, czyli ten szesnasty mi szybko poszedł, <laughs> no to tutaj dalej troszeczkę gorzej. Dobra, ja tutaj nie będę robić jakichś flipu, tylko po prostu sobie to przejdziemy, byle przejść to jak najszybciej. Tutaj to chodzi... Serio? Serio, słuchajcie, będę się z siedemnastym tyle męczyć, a siedemnasty to jest w miarę łatwy level. Tutaj chodzi, słuchajcie, o to, że musimy tak sobie wyskoczyć i wpaść tam, a wtedy to, to szare pojedzie nam do góry. Patrzcie, coś takiego. Coś takiego. Tutaj teraz musimy się cofnąć. Okej, i musimy tutaj wyskoczyć. No nie, ej, słuchajcie, nie no. siedemnasty to miał być łatwy poziom, szesnasty miał być, słuchajcie, <laughs> najtrudniejszy z wszystkich. Ja tą giereczkę przeszedłem już sobie cztery razy wcześniej i nie miałem żadnych problemów z tym poziomem, więc czekajcie, spróbujemy to sobie zrobić. Okej. O, dobra, udało się. I teraz nam się dopiero, słuchajcie, to yy, jedzie sobie do góry, no i możemy wyskoczyć. No i dobra, mamy ten level <laughs> zażegnany powodzeniem. Yy, no i okej. No i tutaj musimy sobie pyk tyłem wjechać, no i mamy na jedną gwiazdkę siedemnasty gotowy. Okej, była niestety reklama, tak jak to w poprzedniej części, ale my sobie lecimy, słuchajcie, dalej, nie przejmujemy się reklamami. Yy, no i co, lecimy sobie. Jesteśmy na osiemnastym, więc do dwudziestego piątego ja jeszcze kawałeczek. Yy, tamta część, piętnaście poziomów zajęło mi, słuchajcie, trzynaście minut nagranie. Odcinek wyszedł yy, dwanaście minut, ale nagrywałem to trzynaście mi-, minut, no bo wiecie, ło, udało się. Wy-, y, wyciąłem re-, reklamy w giereczce i tak dalej, i tak dalej, bo ja nie chcę, słuchajcie, <laughs> niczego tutaj reklamować.
No i, e, no i co? I tyle, nie? I sobie lecimy dalej. Już dziewiętnasty, więc zobaczymy, ile nam zajmie ta część. Ogólnie te zielone kwiatki, tak jak mówiłem w tamtej części, też nas niestety zabijają. Jeszcze się wam chci-, chciałem tutaj opowiedzieć jedną rzecz, myślę, że dosyć ważną. Na pewno ko-, n-, na pewno kojarzycie taką giereczkę jak Genshin Impact. E, i ogólnie powiem wam, że deweloper tej gry wysłał do mnie ostatnio ofertę współpracy. I za-, zastanawia-, zastanawia-, zastanawiałem się, słuchajcie, co o tym myśleć. Jeszcze mu nie odpisałem, więc jeżeli macie jakieś, słuchajcie, swoje zdanie, no to możecie mi napisać w komentarzu, co z tym zrobić. A po drugie, napisał jeszcze do mnie, słuchajcie, deweloper, e, ja, jakiś tam gość z Facebooka i pytał, czy bym nie chciał, y, mieć współpracy z Facebook Gaming i streamować na Facebook Gaming, ale ja wam szcz-, szczerze powiem, że ja na, nawet nie, nie mam Facebooka i jakoś nie jestem do, te, do tego przekonany, więc ja, słuchajcie, y, y, nie żadne Twitche, nie żadne Facebook Gaming, tylko ja zostaję przy YouTubie, więc no i niestety zginąłem, <laughs> więc jeżeli, słuchajcie, chodzi o, o współpracę z Facebook Gaming, no to ja nic takiego nie podejmuję, ale jeżeli macie jakieś, słuchajcie, swoje zdanie na temat tego, e, Genshin Impact, no to możecie mi napisać w komentarzach. I jeszcze ogólnie, e, chyba od momentu, kiedy wrzucam ten film, to chyba dwa dni temu, e, albo jeden dzień temu, do, dokładnie jeszcze nie wiem, kiedy to, słuchajcie, wrzucę, bo zależy, kiedy to zmontuję, wrzuciłem wam ankietę, więc miło by mi było, gdybyście zagłosowali w tej ankiecie, a ja się teraz, słuchajcie, skupiam dalej na giereczce, bo teraz się rozgadałem. Dobra, y, szybko sobie przeszliśmy do tego dwudziestego pierwszego, okej. O nie, tam była już meta, to ja już bym to miał za sobą, gdybym po prostu, mm, po prostu tam wpadł, uwaga. No i mamy gotowe, na jedną gwiazdkę, ale mamy. No i kolejna reklama. Jeśli się, słuchajcie, zastanawiacie, skąd wiem, kiedy jest reklama, no to wtedy, kiedy nam wyskakuje, e, taka informacja o tym, e, że, że gra z-, zatrzymana. Ja, ja się tutaj zabiję, słuchajcie, specjalnie, bo chcę, żeby czas nam się zresetował, bo przez tą reklamę nam poleciał. No i sobie lecimy. Tutaj to jest w miarę taki fajny poziom, przyjemny, myślę. Tutaj można by było flipa zrobić, ale nie zrobiłem. No i mamy checkpoint, bo, bo to zielone światło to jest checkpoint. Tak samo jak, słuchajcie, w tamtej części, w pierwszej, wrzucę wam giereczkę do opisu, jeżeli ktoś by z was sobie chciał zagrać, tak? E, no. Brakuje nam, słuchajcie, e, trzy subskrypcje do, do osiągnięcia tysiąc dwieście sześćdziesiąt, więc miło by mi było, gdybyście zostawili subika, a ja sobie <clears throat> tutaj lecę dalej. Jeżeli mam jakiś taki trochę głos, taki głos, yy, nie taki, no to przepraszam was, ale nagrywam to, nagrywam to rano, nie? Bardzo rano to nagrywam. Znaczy bardzo, jest dziesiąta, jest dziesiąta czterdzieści, nie? E, po prostu teraz są zdalne i mam dwudziestominutową przerwę, więc sobie na-, nagrywam akurat dla was odcinek, bo tylko teraz mam czas. Dobra, dwudziesty trzeci, tutaj mamy coś podobnego jak poprzednio, tylko popsułem.
Czekajcie, czy tutaj da radę flipa zrobić? Nie da rady, dobra. E, więc sobie dawaj, lecimy. I, i co? I tutaj musimy sobie stanąć pięknie. I tutaj mamy taką oto piękną jazdę, jak widzicie. dwanaście sekund już giereczki tego levelu. Dobra. Dobra, lecimy sobie dalej. No i checkpoint, pyk, lecimy. Eee, i no. No i tutaj takie coś. Flip, taki, taki niepełny, taki na trzy czwarte. No i, i zgaduję, że tutaj będzie już gdzieś meta. Tak, dokładnie, mamy metę. No i co, słuchajcie, przedostatni poziom, przedostatni dokładnie. Zobaczymy, ile nam zajmie, bo pamiętam, że y, dwudziesty piąty, on jest dosyć taki długi. Znaczy nie jakiś bardzo, ale jest dużo miejsc, gdzie można popsuć, ale na, na pewno łatwiejszy od, od tego szesnastego. Wow, słuchajcie, jak ja to zrobiłem, wow, naprawdę iks de, bo to byłbym pewny, że nie dam rady, no i zlamiłem tutaj, więc zobaczymy, gdzie mamy checkpoint, bo nie pamiętam. Aha, checkpoint mamy, okej. Tutaj musimy do dechy wcisnąć gaz, no i się udało, no i mamy checkpoint, tutaj coś tam lata, no i, no i co? I to będzie chyba już końcówka tego, okej, tutaj trzy to, okej, i mamy metę, jak widzicie. No i co, słuchajcie, ostatni dwudziesty piąty level, lecimy, zobaczymy. Okej, słuchajcie, okazało się, że to była tylko reklama, więc, y, ale mi nie wyskoczyło game pause, tylko mi po prostu zamuliło. Dobra, lecimy z ostatnim levelem. Tak, słuchajcie, ostatnie dwadzieścia pięć leveli sobie przeszliśmy w mniej więcej dwadzieścia minut, więc myślę, że fajna giereczka, dwadzieścia minut, no bo trzynaście minut mi zajęło w tamtym odcinku. Tutaj jeszcze nie, nie wiem ile, ale przeczuwam, że około to jest, nie wiem, dziesiąta, dziewiąta minuta, coś takiego. Ja tutaj podglądu na żywo nie widzę, więc tak zgaduję. No i uwaga, słuchajcie, tutaj nam tak właśnie wyskoczy i, i nie, słuchajcie, to jeszcze nie będzie koniec tego filmu. Jeszcze to nie będzie koniec. Tutaj sobie zrobimy flipa. No nie, tak jak wam, słuchajcie, mówię, to jest ten moment, w którym troszeczkę się tutaj trzeba natrudzić, ale tutaj jest taki mój sposób, że trzeba sobie podjechać na koniec, no i gaz do dechy, tak? Więc czekajcie, słuchajcie, spróbujemy, spróbujemy, okej. I gaz do dechy. I mamy, słuchajcie, całą giereczkę przeszliśmy w pięćdziesiąt trzy sekundy ten poziom. No i co, to by było, słuchajcie, na tyle. Jeszcze sobie zrobimy króciutkie podsumowanie, żeby ten odcinek nie był za krótki. Trzy gwiazdki udało mi się mieć w dziesiątym, a w jedenastym brakło mi dosłownie pięćdziesiąt setnych sekundy. Eee, no, pół sekundy mi brakowało, czasami nawet, słuchajcie, mniej do trzech gwiazdek, ale trzy gwiazdki mam tylko w dziesiątym, prawie w jedenastym. Eee, w dużej ilości poziomów mam dwie gwiazdki, w niektórych mam jedną, a w niektórych nie mam, e, ani jednej, na przykład w piątym, tylko w piątym, słuchajcie, z-, zobaczmy sobie szybciutko. Tak, wszędzie indziej mam, tylko nie mam w piątym. No to co, słuchajcie, przejdziemy sobie, myślę, ten piąty jeszcze raz. Spróbujemy sobie zdobyć tą gwiazdkę. No i co, le-, lecimy sobie. E, jeszcze sobie przejdę ten piąty, no bo Wszędzie mam, słuchajcie, chociaż jedną gwiazdkę, w piątym nie mam, więc spróbujemy, spróbujemy. Ja tutaj jadę cały czas na full gas, więc zobaczymy, co takiego było trudnego w tym poziomie. Bo nie wydaje mi się, żeby było coś tak trudnego, żebym ja nie dał rady. Dobra, flip, zaoszczędziliśmy sobie pół, se pół sekundy. Nie, to nie jest jakiś trudny poziom, to jest ten jeden z łatwiejszych, mi się wydaje. To czemu mi tak, słuchajcie, źle poszło? No. Dokładnie. I, i mamy dwie gwiazdki. Tak, te, no i teraz mamy na każdym poziomie dwie gwiazdki. Jeszcze chcia-, chciałem wam powiedzieć, że to jest podstawowy motor. Dzisiaj sobie jeździliśmy tym motorem, a za czterdzieści gwiazdek właśnie mamy taki motor z takim y, kościotrupem. To jest ostatni, słuchajcie, motor. On się prezentuje właśnie, słuchajcie, tak w gierece, więc naprawdę kosmicznie. I z no, moim nowym motorem dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, tak, tak to zostawcie łapeczkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, a w opisie tego filmu macie link do giereczki. Jeszcze raz dzięki za oglądanie. Cześć. Pół!